Real Madryt wygrał Ligę Mistrzów, pokonując Liverpool 1-0. Dzisiaj przeanalizujemy sobie ten mecz i zobaczymy, jakie taktyki użyli obaj trenerzy. Pierwsza statystyka, na którą trzeba zwrócić uwagę, to expected goals, czyli spodziewane gole. Tutaj okazuje się, że większą szansę na wygraną miał Liverpool. Real podczas posiadania piłki próbował grać od tyłu. Wtedy też Liverpool agresywnie naciskał formacją 3-5-2 z Salahem i Mane z przodu. Po lewej stronie Diaz krył Carvajala, a po prawej Alexander-Arnold wychodził poza swoją pozycję. To zmuszało Courtois do grania długich piłek, jednak gdy środkowi obrońcy Realu byli w posiadaniu piłki, to Kroos i Casemiro schodzili do gry, lecz Henderson i Thiago wysoko ich naciskali. To tworzyło przestrzeń dla Modricia, który ustawiał się w półprzestrzeni i uciekał Fabinho. Jednak w większości sytuacji pressing Liverpoolu działał i Real był i tak zmuszony do rozgrywania przez długie piłki. W drugiej połowie Modric i Kroos wycofywali się jeszcze głębiej, aby zrobić przewagę i dzięki temu znacznie częściej wychodzili spod pressingu graczy z Anfield. Gdy Real był w środku boiska, można było zauważyć, że cofnięty Modric, Carvajal oraz Valverde tworzyli przewagę 3 na 2 na prawej stronie boiska, przez co Van Dijk, Konate i Alexander-Arnold byli zmuszeni do zawężenia. W takiej sytuacji tworzyła się przestrzeń na drugiej stronie boiska i właśnie przez tą dziurę padła jedyna bramka w tym meczu. Gdy Liverpool atakował, bardzo często tworzył przewagę 3 na 2 w środku, gdyż Modric wychodził wysoko do pressingu i wtedy też Fabinho miał mnóstwo miejsca i czasu na rozgrywanie piłki. Często też Henderson wychodził wyżej na szerokość półprzestrzeni, po to, aby z Mane na pozycji cofniętego napastnika stworzyć przewagę 2 na 1 przeciwko Casemiro. Gdy cofnięty Mane dostawał piłkę, dogrywał do wbiegających za linię obrony Realu Salaha i Diaza. Henderson robił przewagę także na prawej flance i rzeczywiście można było zauważyć wiele dośrodkowań z tamtej strony. Podsumowując, Liverpool wygrał ten mecz taktycznie, lecz w piłce na końcu nie liczy się styl, posiadanie czy spodziewane gole, ale strzelone bramki. A faktem jest, że Real strzelił jedną więcej i żadne inne statystyki im tego nie zabiorą. Ja tymczasem dziękuję za obejrzenie tej analizy i do zobaczenia za tydzień.